Witam, witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku wagi. Zapraszam do krótkiego czytania odnośnie energii. Co dobrego do Ciebie idzie? Jaka dobra energia? Co dobrego idzie do znaku wagi? Co dobrego przychodzi? Zobaczmy, co dobrego przychodzi do znaku wagi. Co my tu mamy? Wieża. Aha. Mamy tu eremita, czyli pustelnika, dwie wielkie arkana i 10 kielichów. No pięknie. Co w tle? Wagi. No, wychodzicie z jakiejś rozpaczy, mamy 5 kielichów. 5 kielichów, 10 kielichów. To jest czas wyjścia z żałoby, wyjścia z płaczu, wyjścia z tęsknoty, wyjścia z tego, co się miało nie wydarzyć, a się wydarzyło, wyjścia z tego, co was rozczarowało, zasmuciło. Jest to czas pożegnania. Pożegnania smutku, łez. Dlaczego? Bo nagle ni stąd, ni zowąd przychodzi energia, gdzie burzy się coś i buduje się coś. Czyli jest tu rozwój, jest tu wyjście z samotności, wyjście, budowania czegoś na nowo, nauki, rozwoju duchowego. Przychodzi tu osoba, która jest pewnego rodzaju doradcą, wskazówką. Jest to czas, kiedy wy zaczynacie budować wszystko od nowa, cegła po cegielce, tak, po cegle, żeby to była ogromna radość, spełnienie, tęcza, ogromna satysfakcja, radość, zbudowanie czegoś, co daje wam poczucie bezpieczeństwa, miłości, satysfakcji i radości. Taki czas, który burzy pewne struktury, kończy jakiś etap i wy dzięki temu rozwijacie się. Rozwijacie się, widzicie swoją mądrość wewnętrzną, odkrywacie ścieżkę i drogę powołania, która daje wam nowych ludzi, nowe możliwości, ale też spełnienie emocjonalne. Piękny czas przed wami, bardzo mocny, bo mamy dwie wielkie arkana, które mówią wam o wspaniałej rozwoju, wspaniałym poszukiwaniu drogi, a tą drogą okazuje się właśnie 10 kielichów, czyli dojście do emocjonalnego spełnienia. Wagi, wagi, co dla was? Osho chce powiedzieć?
Wyzwanie, no proszę, piękne wyzwanie, które stoi przed tobą właśnie. Na twojej ścieżce 48. Wyzwanie. Niedola oznacza, że coś nie odpowiada twoim pragnieniom. Nic nigdy nie będzie odpowiadało twoim pragnieniom. Tak nie może być. Wszystko po prostu dzieje się zgodnie ze swoją naturą. Lao Tzu nazywa tę naturę Tao. Budda nazywa ją Dhamma. <clears throat> Mahowin zdefiniował religię jako naturę wszystkiego. Nic nie można zrobić. Ogień jest gorący, woda jest zimna. Mądry jest ten, kto odpręża się z naturą wszystkiego, idzie w ślad za nią. Gdy idziesz za naturą wszystkiego, to nie ma cienia, nie ma niedoli. Nawet smutek jest świetlisty, nawet smutek ma wtedy swoje piękno. Rzecz nie w tym, że smutku nie będzie. Przyjdzie, ale nie będzie twoim wrogiem. Zaprzyjaźnisz się z nim, gdyż zobaczysz potrzebę jego istnienia. Zdołasz dostrzec jego wdzięk i zdołasz dostrzec, dlaczego jest potrzebny. A więc jest tu wyzwanie. To jest ten pustelnik, który dochodzi do pewnych wniosków i wyzwala się z tego, poddaje się naturze naszego świata, naszej ziemi. Wszystkiego dobrego. Buziaki, pozdrawiam, papa.